Witam tutaj EasyColer w pierwszym odcinku naszych przygód Minecraft Junior. Ym, tutaj właśnie chciałem nakrę nakręcić tutaj filmik typu Let's Play. Nie wiem, jak się będzie podobało, będę robił więcej odcinków. No ale na początek to może zaczniemy. No to zrobimy sobie świat. Ja go nazwię World pięć. Poczekam, aż się załaduje generacja mapy. I zaczniemy odcinek. Dobra. Jak widać, wygenerowała już się prawie nam mapa. Poczekajmy chwilę. Dobra, to już możemy ruszyć. O, kaktus. Mm, dobra. Mm, najbardziej chyba takich potrzebnych jest drewno. Pozbieramy go. Dobra, jeszcze. No. Dobra, to jest nasz crafting. Dobra, może teraz stworzymy coś. O. Wybramy i tutaj sobie zrobimy na dzisiejszą noc jakiś domek. Okej. A, sorry, sorry, nie chciałem. Nie to nacisnąłem. Teraz. Dobra. Wchodzimy, naciskamy dziewięć i sobie kładziemy crafting table chyba. Nie pamiętam już. Zrobimy sobie łopatę. Jedną łopatę i kilof. Dobra. Kopiemy. Dobra. No może sobie wystarczy.
Nie ma, mamy glinę. No właśnie. A, nie, nie. To nie jest glina. Okej, jeszcze pozbieramy trochę. I pójdziemy jeszcze po drewno. Zaraz pokażę, co jeszcze można zrobić w crafting table. Pełne nam... Oj. Gdy y, trzyma shift, można iść na sam krawędź. To jest najlepsze w Minecrafcie. Dobrze. Dobrze. Ach. Może pójdziemy po pochodnie, poszukamy węgla. Gdzieś górę trzeba znaleźć. A to jest to następne. A może gdzieś indziej zrobimy. Będzie najlepiej. No to jak widzę, jak to będzie, to już. Dobra. Mm, kładziemy przyciskiem prawym. Rozwalamy lewym. Kaczka. Głupia kaczka. Trzeba pokopać. Właśnie, nie kopajcie nigdy na dół. Ja zrobiłem błąd, sorry. Ale nie chciało mi się zrobić schodków. Co tu jest? To jest kamień. Tak wygląda kamień. Zwykły. Okay. No, na razie żadnych takich fajnych gór nie ma. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. O, coś tam o, jest. Co jest?
Aha. Kamień, co tylko kamień. Myślałem, że glina już sobie pozbieram. O! Tu jest glina. Póki chciałem. Coś tam. Dobra, pozbieramy ją, bo jest bardzo potrzebna. Wcześniej robiłem filmik, tylko nie wiedziałem. Tam mi się wszystko zepsuło. Też miałem tyle gliny i w ogóle. I tak musiałem ten filmik usunąć i save'a. Był zwalony w ogóle, bo cała prawie prosta mapa była. A ja chciałem z górami i w ogóle. Dobra, pozbieramy to może. Cała weźmiemy glinę, bo jest najbardziej potrzebna. O, to jest piasek. On na przykład jak tu uderzymy, to będzie spadał. Aha, tyle jeszcze. To może zrobimy sobie łopatę. Łopatę z kamienia się robi prosto. Tak, tak samo jak mm, z drewna. Dobra. Tylko chyba, nie, gravel jeszcze opada tak na dół. Reszta to to już tak normalnie. Jeszcze za chwilę pokażę, pokażę coś, ale muszę zdobyć więcej materiałów. Na razie wam nie pokażę. A dowiecie się później, co wam pokażę. O, znowu. Żeby mi się tutaj co nie uciekało, czy ten... Sorry, że kopię pod dół znowu. O, jak wyszło. Będziecie, wiem, że będziecie się pluć, że mam mało lat, robię filmiki w ogóle. To co, że mam mało lat, przynajmniej kręcę. Dobra, będę musiał już kończyć. Ale dobra, na pierwszą noc zrobimy taki mały, małą chatkę. Już wiem gdzie, już zauważyłem.
Tu będzie dla mnie spoko. Mi się tu podoba. Zanim użyjemy kilofa. Może będzie jakaś glina. Tak. Węgiel jakiś może będzie i podrobimy. No, zrobimy. Zrobimy może sobie ten drzwi. Żeby nic tutaj nie wpadło. Zobaczmy coś. Oj. Może coś tu będzie. <clears throat> Sorry za jakieś bloki w ogóle. Przejężyczenia. Ale to mój pierwszy filmik. Wiecie. A, jeszcze pokażę. Może jeszcze zdążę. Tak się robi ten, taki jakby schowek. A to z kolegą robimy depo z metka. Dobra, dziękuję. Do zobaczenia. Nara.